Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, kolejny odcinek z serii Znaleziska widzów. Mamy praktycznie koniec sezonu i wiąże się to z tym, że bardzo dużo ludzi robi podsumowania swoich wojaży przez cały sezon i w dzisiejszym odcinku kilka takich podsumowań wojaży zobaczymy. Ale nie tylko. Zapraszam serdecznie. Zaczynamy od Krzysztofa, który jeszcze na sam koniec sezonu postanowił, że po takim dość upalnym dniu wejdzie do wody na swoje kąpielisko. No i opłacało się. Krzysztof znalazł łącznie 3 złotka. Myślałem, że 4, natomiast to zdjęcie, które teraz tu widzicie po prawej stronie, no to ono złotkiem nie jest, ale Krzysztof postanowił, że sobie tutaj zważy to i kurde wyszło 28 gram złota. Piekielnie dużo. Jak na taki praktycznie ostatni wypad w sezonie, no to naprawdę pozazdrościć, bo niektórzy, w tym ja chyba, nawet tyle przez cały sezon nie znaleźli. Serdeczne gratulacje i idziemy dalej. Teraz przechodzimy do Marcina, który nadsyła do nas zdjęcia, nie powiem już gebelsowni, bo kiedyś się ktoś tak oburzył, że postanowił do mnie zadzwonić i mnie po prostu od góry do dołu brzydkiego słowa bym musiał użyć. Ale zdjęcia nadsyła Marcin, który pobił swój rekord. Jeden dzień od 11 do 18 na plaży koło takich leżaczków. 77 euro, trochę jakichś drobnych, dwa pierścionki, w tym jedno srebro, dwie przypinki i Mercedes SLK chyba. Marcin pisze, że nigdy tyle nie znalazł i że chyba prawdopodobnie tyle nigdy nie znajdzie. Natomiast no 77 euro razy 4 to się robią prawie że 300, nawet chyba ponad 300, co ja gadam. Piękna dniowa, nawet jak za chyba robotę w Niemczech. Pozdrawiam, Marcin, i jedziemy dalej. Z kolei teraz Maciej by się chciał nam pochwalić swoim znaleziskiem z plaży. Mówi, że dotychczas pokazywał tylko bilon, a tu proszę bardzo. Taka srebrna keta wielka mu wpadła. 59 gramów srebra. Jakaś tam cyrylica jest, więc to jest albo jakiś tam ukraiński, albo ruski tam, bądź białoruski jakiś krzyż. Nie wiem, nie wnikam. Natomiast piękny kawał srebra, ciężki. No i co? Znaczy, <laughs> trzeba pogratulować Maciejowi i życzyć kolejnych takich znalezisk. Teraz zboczę troszeczkę z kursu i pokażę wam no piekielnie fajną rzecz i nadsyła ją Marcin. I Marcin pisze tak.
Pierwszy wykrywacz, pierwsze wykopki i takie znalezisko. Strasznie zniszczony, tak jak widzicie. Brakuje w nim kolby, ale jednak to Mauser i cieszy się Marcin niesamowicie. Ale co jest najlepsze, to komentarz Tomasza, gdzie napisał, no <laughs> tak jak widzicie, do strzelenia zza winkla i faktycznie jakby się tak przypatrzyć, to <laughs> ewidentnie miał chyba takie zadanie. Także gratulujemy Marcinowi i jedziemy dalej. Kolejne znalezisko należy do Blankier Blankiera. Takim oto nikiem się przynajmniej identyfikuje na Odyńcach. I słuchajcie, taka moneta mu wpadła i pisze, że wpadła mu na plaży nad jeziorem. I na pierwszy rzut oka, mi się tak przynajmniej skojarzyło, że to jakiś dirham arabski, coś takiego. Jak kopaliśmy w Lubajnie te fragmenty takich skarbów właśnie, to mniej więcej z czymś się coś takiego skojarzyło. No i poleciłem mu, żeby jeżeli to znalazł przypadkiem, żeby zawiadomił starostwa, jeżeli to szukał na zgodach, no to wie, co z tym robić. No ale co się okazało? Okazało się, że to jest fragment takiej jakiejś cygańskiej biżuterii. Tutaj w komentarzach mi podpowiedzieli. I faktycznie nie wygląda to na takiego dirharma, tylko faktycznie to wygląda na jakieś takie aluminiowe dziadostwo. Więc zobaczcie, jak się można pomylić. Na pewno szybciej zabiło serce Blankierowi, no ale niestety prawdopodobnie to jest element właśnie takiej badziewnej biżuterii. Kolejne znalezisko nadsyła pan Bartosz. Jest to tak zwana sztuka okopowa. I jest to, no, ludzie, którzy się pałają tym hobby, łażą gdzieś tam po lasach, po jakichś polach bitew, to znaleźli tysiące, jak nie miliony takich rzeczy. Natomiast tutaj, tak jak podkreśliłem, sztuka okopowa, zobaczcie. Bartosz mówi, że dzisiaj wpadł mój pierwszy fant, właśnie związany z taką sztuką okopową. Ktoś rzeźbił sobie w pocisku. Domyślam się, co może znaczyć 14, bo zapewne 14 rok, 1914, ale 17? No nie wiadomo. Forma krzyżowa wyraźnie wskazuje na sąsiadów z zachodniej granicy i tutaj Dawid podpowiada, że jest to 8 mm labela z niemieckim grawerem patriotycznym, możliwe, że wyciągnięta z rany. Bardzo piekielnie fajne znalezisko. Gratuluję. Patryk jest kolejną osobą, która chciała się pochwalić swoimi znaleziskami i takowe wystawiła na Odyńcach. Słuchajcie, znowu Niemcy i tym razem nie z wykrywaczem, a na grzyby. I taka buteleczka wpadła. Tam niektórzy użytkownicy piszą, że spora dziura jak na wyciągnięte z ściółki szkło, no natomiast no, jak wystawało, to było gdzieś tam głęboko. Może być taka dziurka, ale do czego zmierzamy? Butelka wypełniona ćwiczebnymi ślepakami 7,62 na 51. Tu szybko śpieszyli w komentarzach, żeby zaznaczyć, że to ćwiczebne pociski. No i po co ci to, chłopie, weź to zostaw tam, gdzie to było. No taka ciekawostka z lasu, zawsze można też jakieś współczesne bardziej rzeczy znaleźć, bo jakby to było stare, to by było mocno skorodowane. Jedziemy dalej. Pozostajemy przy znaleziskach z lasu i kolejne nadsyła Andrzej i dziwi się. Nawet winyle można wyryć? I tak wiecie, no winyle winylami, natomiast piękna się dyskusja rozpoczęła pod tym wszystkim. Tutaj się przekrzykuje Karol z Krzyśkiem i z Erykiem odnośnie tego, czy to jest od Flexa, od Bożki, czy od Diaksa. <laughs> No, natomiast tam nie pozostawia złudzeń Andrzej, że no, na jednej z tych tarcz jest napis Krzysztof Krawczyk, także no sorry chłopaki, ale no, mamy winyle, także <laughs> nie, tymi diaksami się tam nie poucinajcie. Kojarzy mi się scena z Egzorcysty swoją drogą, jak klamkę tam chcieli otworzyć, ale to mniejsza z tym. Jedziemy dalej. I na sam koniec znowu przykra sytuacja, zupełnie niezrozumiała, związana z akcją Pandorą. Tak jak już w poprzednim odcinku zaznaczyłem, wyłapywani są tylko i wyłącznie przez policję poszukiwacze, którzy gdzieś tam zamieszczają zdjęcia swoich znalezisk gdzieś w internecie, żeby się nie narobić, żeby mieć wyniki, żeby móc się pochwalić, że znaleziono tyle i tyle, że ocalono tyle i tyle. A na naszych oczach dzieje się dramat, który Polski Związek Eksploratorów chce rozgłośnić, mianowicie dzielny archeolog apeluje do służb, do urzędników, do WKZ-u, wszędzie gdzie się da, o to, że są niszczone groby, całe cmentarzysko kultury zachodniopomorskiej. Tam są wszelkiego rodzaju pochówki niszczone przez księdza, który rozkopuje te groby, żeby chować aktualnych, że tak powiem, nieboszczyków. Dodatkowo jest to na skarpie i samo to po prostu przez erozję przestaje istnieć. Już duża część tego stanowiska po prostu no, została zniszczona. Tak jak widzicie na dołączonych zdjęciach, jest tam pełno przeróżnych rzeczy, które można byłoby ocalić, ale tutaj nikt nie widzi problemu z policji, nikt z tym nic nie robi, mimo licznych zgłoszeń. Także dziedzictwo narodowe, ochrona dziedzictwa narodowego no, nie istnieje tutaj w tym momencie. Wystarczy, że znajdziesz fibulę przez przypadek i zrobisz zdjęcie i się pochwalisz, to wtedy się odezwą, ale tak to może się wszystko zrównać z ziemią.
I to by było wszystko, moi drodzy. Także jeżeli wam się podobało, to zostawić pierdółki. Jeżeli wy byście się chcieli pochwalić czymś, co znaleźliście, bądź co zobaczyliście gdzieś, to śmiało możecie do mnie napisać na znalezionewwodzie@interia.pl. Przypominam, że fajnie by było coś wiedzieć o tym przedmiocie, jak został znaleziony, gdzie, przez kogo, po co, dlaczego, co to jest, jakie są przypuszczenia, wasze odczucia. Także możecie to dołączać wraz z zdjęciami w opisie. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, cześć!